Kiedy rozpoczynasz proces wybudzania się, prędzej czy później natrafisz na osobę, która nazywa się guru, czyli przebudzony nauczyciel. Jaką funkcję spełnia guru? Guru to ktoś, kto z przenikliwym uśmiechem patrzy głęboko w twoje oczy i mówi: no przestań już. Odpuść. Zejdź z tego. Większość z nich to bardzo inteligentni ludzie, z dużym dystansem do świata i poczuciem humoru. Patrzysz na takiego guru i dostrzegasz w jego spokojnych oczach głośny krzyk. Shiva, przestań mnie już męczyć. Mam już dość twojej szalonej gry. Mam u siebie w domu jeden wielki portret pewnego wspaniałego tybetańskiego guru. Powiesiłem ten portret w przedpokoju. Codziennie rano, kiedy wychodzę z domu, patrzę w jego absolutnie cudownie roześmiane oczy i słyszę te same słowa. Daj mi dzisiaj spokój, Shiva. Zasadniczo jednak, kiedy ktoś z naszej części świata przybywa do takiego guru i prosi go o pomoc, o wskazówki i nauki, guru zaczyna stosować wiele starych sztuczek. Stawia przed tobą różne wyzwania, trudne do wykonania zadania i zagadki do rozwiązania. Innymi słowy, guru chce cię przemielić, skołować i wymęczyć. Dlaczego? Z tego powodu, że większość z nas, ludzi Zachodu, uważa, że aby się wybudzić, trzeba zapłacić za to jakąś cenę. Że to jest długi i bolesny proces. Innymi słowy, poczucie winy, które wszyscy nosimy, lub chroniczne napięcie, w którym żyjemy, jest tym, poprzez co przedłużamy grę w chowanego. Powtórzę to. Poczucie winy i strach są stanem, w którym doświadczamy tego przekonania, że gra musi toczyć się dalej. Czy dostrzegasz to? Załóżmy, że mówisz, czuję się winny. Chrześcijaństwo sprawia, że nieustannie czujemy się winni. Sam fakt istnienia jest poniżający. Wszyscy rodzimy się niegodnymi grzesznikami, którzy muszą odpokutować swoje życie. Innymi słowy, co ty sobie myślałeś, przychodząc tutaj? Kim ty w ogóle jesteś? W gruncie rzeczy chrześcijaństwo działa poprzez traumatyzację. Pamiętam jako dziecko, kiedy chodziłem z rodzicami do kościoła na mszę w Wielki Piątek. Rozdawali każdemu małe pocztówki z obrazem Jezusa przybitego do krzyża. A na dole wielkimi literami był napis: Oto co ja zrobiłem dla ciebie, a co ty zrobiłeś dla mnie.
Mój Boże, czułem się fatalnie jako dzieciak. To ja przybiłem tego człowieka do krzyża. Ja wbiłem te gwoździe. Ponieważ zjadłem wczoraj soczysty stek i ukrzyżowałem Jezusa. I co masz z tym zrobić? Czujesz się okropnie, że w ogóle żyjesz. I właśnie to poczucie wstydu, poczucie winy jest kluczowe. To jest ta zasłona, za którą znajduje się świętość. Tak to sobie wymyślili w chrześcijaństwie. I nawet nie próbuj się zbliżać, bowiem jesteś niegodnym grzesznikiem. Pozwolimy ci poznać nasze tajemnice i przejść inicjację, jeśli pokażesz, że podchodzisz do tego z powagą i pokorą. Ale to jest długi proces. Musisz spełnić wszystkie wymagania. Przejść ten etap i następny, i następny. Wtedy dopiero cię dopuścimy. A więc przechodzisz przez młyn. Czemu? Bo takie jest twoje przekonanie, w które uwierzyłeś. Albo ktoś ci je sprzedał. Że będziesz gotowy dopiero wtedy, gdy uznasz, że na to zasługujesz. Że droga do wybudzenia musi być usłana trudem i wyrzeczeniem. Więc wypracowujesz sobie wyszukany i skomplikowany system opóźniania twojego wybudzenia. Zaczynasz praktykować jakieś rytuały. Przechodzisz jakieś etapy, zdobywasz stopnie. Wtedy, dopiero kiedy czujesz, że zostałeś wystarczająco przemielony przez system, który sam sobie nałożyłeś, możesz przyznać przed samym sobą, kim naprawdę jesteś. I w końcu możesz zdjąć tą zasłonę. I jeśli w tym momencie jesteś szczery ze sobą i niczego nie udajesz, nie udajesz świętoszka mądrzejszego od innych, z racji wieku czy koloru szaty, lecz autentycznie szukasz tego, czym jesteś, odkrywasz tą prostą, zabawną prawdę, że jesteś tym, czym jesteś. Tylko tyle i aż tyle. Jak głosi stare powiedzenie w zen, kiedy dosięgniesz satori, przebudzenia, nie pozostaje ci już nic więcej, jak tylko głośno się śmiać. Ale oczywiście większość mistrzów buddyjskich, mistrzów jogi i zen, ustawia przed tobą te bariery do pokonania. I z ich punktu widzenia to jedyne słuszne działanie. Jedyna metoda. Mistrz zen, który doświadczył przebudzenia i widzi świat takim, jakim jest, rozumie, że nie można niczego wymuszać ani blokować. Że każde działanie w świecie ma własną, konkretną intencję i jedynie może być odpowiednio ukierunkowane. Że ty, jako istota boska, odgrywasz dowolną grę, w którą wierzysz i którą uważasz za właściwą. I ani on, ani nikt inny na dobrą sprawę nie ma prawa niczego ci nakazać ani zakazać.
Mądry guru poprowadzi cię w ten sposób, że znajdziesz oświecenie i spokój umysłu poprzez to, co najbardziej zadręcza ci ten umysł. Jeśli przybywasz do niego z palącym pragnieniem oświecenia i deklarujesz, że wytrwale przejdziesz przez wszystko, co będzie konieczne, proszę bardzo. Jeśli to jest gra, którą rozgrywasz jako istota boska, jeśli to jest twoje przekonanie, że to jest jedyna słuszna droga, i jeśli sam definiujesz siebie, że potrzebujesz pomocy guru do tego, by zrozumieć, kim jesteś, wówczas guru będzie bardzo pomysłowy i umożliwi ci to. Wymyśli skomplikowany system praktyk specjalnie dla ciebie. Na tak długo, jak długo będziesz czuł, że to jeszcze nie to. To tak, jakby ktoś ukradł twój zegarek, a potem próbował ci go sprzedać. Ale jeśli wierzysz, że potrzebujesz wielu lat, by zrozumieć, jaką grę rozgrywasz, to dostaniesz właśnie to. Istnieje taka stara japońska anegdota, że pewien mistrz zen zadecydował, że każdy nowo przybyły do jego szkoły będzie dostawał na dzień dobry 30 uderzeń chłosty, ponieważ był na tyle głupi w pierwszej kolejności, by stwierdzić, że ma jakiś problem i potrzebuje pomocy mistrza. Ponieważ widzisz, nigdy nie napotykasz na problem. To ty jesteś tym problemem. Definiujesz siebie jako osobę z problemem. Sam dokonujesz takiego wyboru. Fundamentalne pytanie jest następujące. Czy definiujesz siebie jako ofiarę w świecie, czy jako cały ten świat? Jako mały, nic nieznaczący ja, który ma kontrolę jedynie nad własnym ciałem, czy jako cały kosmiczny spektakl? I nieważne, czy w danym momencie to jest komedia, czy tragedia. A więc czy wierzysz w mit ceramiczny, czy w mit dramatyczny? Osobiście sądzę, że ten drugi jest dużo ciekawszy. Daje więcej radości i możliwości. Pozwala podejść do świata ze stylem i klasą. Jeśli faktycznie rozgrywamy kosmiczny dramat, to zróbmy to z rozmachem i w dobrym guście, zamiast ciągle pokutować za grzechy. Widzisz, prawdziwy problem polega na tym, że dzielimy rzeczy i zjawiska w świecie na dwie kategorie. Te, które sami powodujemy i w opozycji te, które nam się przytrafiają. Te, nad którymi mamy kontrolę i nad którymi nie mamy kontroli, jak nam się wydaje. Ale granica pomiędzy tymi dwoma jest płynna i bardzo subiektywna. Na przykład, kiedy poruszasz ręką, kiedy otwierasz i zamykasz dłoń, powiesz, że to jest twoje kontrolowane działanie. Decydujesz ruszyć ręką i robisz to.
Ale zadaj sobie teraz pytanie, jak decydujesz? Kiedy decydujesz się ruszyć ręką, czy najpierw decydujesz o zdecydowaniu ruszeniu ręką? Nie, nie robisz tego w ten sposób. Po prostu decydujesz, ale jak to robisz? A jeśli nie wiesz, jak to robisz, jeśli to po prostu się wydarza, to czy masz kontrolę nad tym działaniem, czy nie? Kiedy skupiasz swoją uwagę na oddechu, kontrolujesz go. Ale kiedy zaczniesz myśleć o czymś innym, nie przestajesz oddychać. To się dzieje dalej automatycznie. A więc w tym wypadku przełączasz się pomiędzy posiadaniem kontroli nad oddychaniem i oddawaniem jej. A zatem dochodzimy do bardzo arbitralnej definicji własnego ja. Ja to ten, który w momencie wykonywania różnych czynności czuje, że ma nad nimi kontrolę. A to nie uwzględnia oddychania przez większość czasu, nie uwzględnia bicia twojego serca, nie uwzględnia aktywności twoich gruczołów, nie uwzględnia trawienia, kształtowania twoich kości, cyrkulacji twojej krwi. Czy ty to wszystko robisz, czy to nie ty? Widzisz, kiedy dobrze wsłuchasz się w swoje ciało, złączysz się z nim w ciszy i głębokim skupieniu, na przykład poprzez medytację, wydarzy się bardzo dziwna rzecz. Zaobserwujesz, że twoje ciało wie, że jest jednym z całym wszechświatem. Odkryjesz ten ciekawy stan rzeczy, że tak zwana mimowolna cyrkulacja twojej krwi jest tym samym nieustającym procesem, który porusza planety i rozpala gwiazdy. Jeśli uda ci się złapać ten moment podczas medytacji i zauważysz, że to ty sprawiasz, że krew płynie w twoich żyłach, zauważysz także, że to ty rozpalasz słońce. Ponieważ twój organizm w wymiarze fizycznym jest złączony z całą resztą dookoła. Tak jak fale są złączone z resztą oceanu. Wszechświat jest jednym systemem transakcji, całą sumą współzależnych i nierozdzielnych procesów. I to ty jesteś tą siłą, która porusza tym wszystkim. Ty to wszystko robisz. Jedynie udajesz, że jesteś małą cząstką odrębną od całej reszty. Ale jak próbowałem to udowodnić na początku, nie ma we wszechświecie czegoś takiego jak odrębne rzeczy lub odrębne zjawiska. One istnieją tylko w naszym języku.
Wspominałem wcześniej także o byciu wszechmogącym jako zdolności niezarezerwowanej wyłącznie dla bóstwa. Byciu wszechmogącym nie w sensie posiadaniu nieograniczonej wiedzy, jak coś zrobić, lecz zdolności do wykonywania jakiejś czynności o tak, z własnej woli, bez konieczności myślenia, jak to zrobić, bez opisywania tego słowami. Więc spróbuj sobie wyobrazić, że jako żywy organizm za każdym razem, gdy wstajesz, musiałbyś ręcznie włączać wszystkie nerwy w swoim mózgu. Nigdy by ci się to nie udało, ponieważ sztuczka polega na tym, że trzeba je włączyć wszystkie naraz jednocześnie. Jak stonoga może kontrolować 100 nóg naraz? Prawdopodobnie nie myśli o tym, jak to zrobić i dzieje się to automatycznie. I w podobny sposób ty, nieświadomie, wykonujesz wszystkie najdrobniejsze procesy w twoim organizmie. Przy czym nieświadomie nie jest do końca właściwym słowem, bo brzmi jakby martwo. Superświadomie jest właściwym określeniem. Dajmy tutaj plus zamiast minusa. Widzisz, świadomość jest czymś w rodzaju wyspecjalizowanej formy obserwacji. Kiedy rozglądasz się po pokoju, widzisz wszystkie rzeczy, które świadomie zauważasz. Ale także widzisz ogromną ilość rzeczy, których nie dostrzegasz, ale które wyłapujesz twoją świadomością. Jeśli na przykład spoglądam teraz na jakąś kobietę, a później ktoś mnie zapyta, co ta kobieta nosiła, mogę nie pamiętać, chociaż dobrze ją widziałem, ponieważ nie przyglądałem się, jedynie obserwowałem. Ale być może później, wprowadzony w stan hipnozy, gdzie mógłbym tymczasowo pozbyć się mojej świadomości, czyli tego, co mnie stale rozprasza, być może wtedy mógłbym sobie przypomnieć, w co była ubrana. A więc naturalnie, tak samo jak nie skupiasz swojej aktywnej świadomości na tym, jak zarządzasz pracą swoich gruczołów, tak samo nie skupiasz swojej aktywnej świadomości na tym, w jaki sposób świecisz słońcem. Połączmy teraz to z zagadnieniem narodzin i śmierci. Po pierwsze, aby zrozumieć, czym jest jaźń, czym jest świadomość, musimy pamiętać, że jaźń nie musi niczego pamiętać. Nie ma takiej potrzeby. Tak jak ty, nie musisz pamiętać, jak kierujesz pracą swoich gruczołów. Zatem sądzę, że kiedy umrę, nie będę musiał zmagać się z nieskończonością, ponieważ to nie jest żadne doświadczenie. Czegoś takiego nie da się doświadczyć. Ogromna ilość ludzi boi się, że po śmierci będą zamknięci w pustym, ciemnym pokoju na zawsze i że w jakiś sposób będą tego doświadczać. Ale jedno z najbardziej fascynujących rzeczy na świecie to ćwiczenie stosowane w sztuce jogi, w sztuce realizacji.
Wyobraź sobie. Spróbuj sobie wyobrazić. Jakby to było? Zasnąć i nigdy się nie obudzić. Pomyśl o tym. Dzieci często o tym myślą. To pytanie zawsze wywołuje zdumienie. Jak to jest? Zasnąć i nigdy się nie obudzić. A kiedy zastanowisz się nad tym wystarczająco długo, odkryjesz coś niezwykłego. Odkryjesz między innymi następne pytanie, które ci się nasunie. Jakby to było obudzić się, wcześniej nie zasypiając? Tak to było, kiedy się urodziłeś. Widzisz, nie można doświadczać nicości. Nie da się przeżywać pustki. To niemożliwe. Natura nie znosi próżni i zawsze dąży do zapełnienia jej. I jedyne, co może się wydarzyć w chwili śmierci, to takie samo doświadczenie lub podobny rodzaj doświadczenia do tego, kiedy się rodzisz. Innymi słowy, doskonale wiemy, to dla nas zupełnie oczywiste, że jedni umierają, a drudzy się rodzą. I wszyscy są tobą. Jedynie możesz tego doświadczyć pojedynczo. Możesz doświadczyć tego wszystkiego przez jedną parę oczu i z jednej perspektywy naraz. Czy to cię nie zdumiewa, że jesteś tym fantastycznie skomplikowanym organizmem, w którym zachodzi miliony złożonych reakcji i nigdy nie otrzymałeś żadnej edukacji, jak to wszystko robić? Że nie musiałeś się najpierw nauczyć, jak bić własnym sercem i regulować pracę organów. Chodzi o to, że z czysto fizycznego, naukowego punktu widzenia twój organizm jest nieprzerwaną energią złączoną ze wszystkim innym, co istnieje. I w tym sensie, jeśli jestem moją stopą, jestem także słońcem. Jedynie mamy to przekonanie, ten stronniczy pogląd, że jesteśmy czymś wewnątrz tego ciała. Nazywa się to ego. Na tym się wywracamy. Ego to nic innego jak punkt skupienia naszej szerszej świadomości. Skanuje otoczenie i sprawdza, czy na horyzoncie nie ma jakichś potencjalnych przeszkód. I szuka zmian w otoczeniu. Ale widzisz, jeśli identyfikujesz się tylko i przez cały czas jedynie ze swoim ego, naturalnie doświadczasz swojego życia w stanie nieustannego napięcia. Ponieważ ego potrafi tylko skanować i szukać zmian. A ty, człowiek, jako cała świadomość, jesteś czymś dużo więcej niż tylko tym. Więc oczywiście za każdym razem, gdy odsuniesz trochę swoje ego i dostroisz się do większego pola obserwacji, natychmiast zauważysz, jak harmoniczne wszystko jest.
Wszystkie mikro i makroprocesy zaczynają mieć sens. Nawet to, co wyglądało wcześniej na konflikt, przeróżne wirusy i mikroby, które walczą między sobą w twoim krwiobiegu. Jeśli one by tego nie robiły, nie byłbyś zdrowy. Więc to, co wygląda na zgrzyt na jednym poziomie, jest harmonią na innym. I zaczynasz sobie uświadamiać, że konflikt w twoim życiu i w życiu innych ludzi jest harmonią i porządkiem na wyższym poziomie. Nagle dostrzegasz, że wszystko, co robisz i czym jesteś, jest na wyższym poziomie tak doskonałe i wolne od skazy, jak pełne ładu fale na oceanie. I że ten świat naprawdę jest w porządku. A więc idąc dalej odkrywasz najbardziej zadziwiający fakt. Osobiście nigdy nie mogę wyjść ze zdumienia. Widzisz, niektórzy ludzie będą używać różnej symboliki w odniesieniu do Boga i jego relacji ze światem, w której Bóg jest na przykład lśniącym światłem, skrywającym się za jakąś niedostępną zasłoną, ukrywającym swoją prawdziwą istotę pod postacią wszystkich form, które nas otaczają. W porządku, niech tak będzie. Ale prawda jest jeszcze bardziej zabawniejsza. Prawda jest taka, że patrzysz w sam środek tego lśniącego światła teraz. Że doświadczenie, które odbywasz tu i teraz, które nazywasz zwykłą, regularną świadomością, jest dokładnie tym wspaniałym światłem. Nie ma nic innego. A kiedy to odkrywasz, zaczynasz się śmiać samego siebie. Innymi słowy, kiedy naprawdę zaczynasz rozumieć, czym jest świat i patrzysz na starą, brudną popielniczkę i zagłębiasz się w naturę samego zjawiska widzenia, tego, czym w ogóle jest widok, czym jest węch albo dotyk, rozumiesz, że ten widok, samo zjawisko widzenia starej popielniczki, jest wspaniałym światłem całego kosmosu. Nie ma nic jaśniejszego. 100 000 słońc nie mogłoby być jaśniejsze. Ponieważ źródło światła jest w oku. Jeśli nie istniałyby twoje oczy, nie istniałoby światło. To ty przywołujesz światło z tego wszechświata. Przywołujesz twardość drewna, miarą miękkości swojej skóry. To twoje uszy przywołują dźwięk z powietrza. Ty, będąc tym świadomym organizmem, przywołujesz do życia ten wszechświat światła, kolorów, twardości, ciężkości i wszystkiego innego, co w przeciwnym razie byłoby jedynie czystą informacją kwantową.
I tutaj leży kolejny problem. Jeśli to jest faktyczny stan rzeczy, a tak w istocie jest, jeśli stan świadomości, w którym znajdujesz się teraz, jest tym samym stanem świadomości, który moglibyśmy nazwać boskim, jeśli próbujesz zmienić ten stan, oznacza to, że wciąż nie rozumiesz istoty rzeczy. W chwili, gdy próbujesz zmienić ten stan, próbujesz rozpocząć tak zwaną drogę do przebudzenia poprzez praktykę jogi, modlitwę, medytację lub inne rytuały, wchodzisz sobie sam w drogę. Mówisz sobie, powinienem być bardziej bezinteresowny, pozbyć się ego, odpuścić, odprężyć się. Dobrze, ale dlaczego chcesz to zrobić? To tylko kolejny sposób rozgrywania gry w życie. W momencie, gdy rozmyślasz, że jesteś czymś innym niż reszta wszechświata, próbujesz wziąć nad nim przewagę i nad samym sobą. Jeśli wchodzisz w konkurencję z wszechświatem i chcesz od niego ugrać coś więcej dla siebie, to znaczy, że nie rozumiesz, że nim jesteś. Jesteś tym wszystkim i wchodzisz z tym w konkurencję. Więc kiedy nie rozumiesz, że jesteś jednym ze wszystkim i chcesz konkurować z samym sobą i osiągnąć to coś, czymkolwiek to jest w twojej głowie, to coś, co myślisz, że naprawdę gdzieś na ciebie czeka, i udajesz się po nauki do guru, guru, który widzi twoje urojenie, przeprowadzi cię przez proces bycia absurdalnym. Jedynie mocniej i bardziej rygorystycznie niż zwykle. Innymi słowy, jeśli jesteś w konkurencji z wszechświatem, jego zadaniem jest podkręcić temperaturę tej konkurencji, aż stanie się ona niedorzeczna. Ta technika nazywa się redukcją do absurdu. Guru będzie cię podpuszczał, aż odkryjesz, że nie ma czegoś więcej. To, czego szukasz, już w tobie jest. Nie ma nic poza tym. Im mocniej tego szukasz, tym bardziej tego nie znajdziesz. Tym większe będzie twoje odkrycie, że nie ma niczego do znalezienia. Że to jedynie złudzenie, kaprys twojego umysłu. Twój umysł jest wszystkim, co jest. Ponieważ jeśli na przykład ktoś wierzy w to, że Ziemia jest płaska, nie przekonasz go słowami, że nie jest. On wie, że jest. Patrzy przez okno i mówi, oczywiście, że tak. Przecież widzisz, płaska jak ściana. Więc jedyny sposób, żeby przekonać go, że nie jest, to zaproponować mu znalezienie krańca.
Żeby znaleźć koniec, musisz być bardzo ostrożny, żeby nie kręcić się w kółko. Musisz wytrwale iść cały czas przed siebie i w jednym kierunku, i w prostej linii. Aż w końcu, kiedy wrócisz do tego samego punktu, z którego zacząłeś, po długiej i dalekiej podróży, przekonasz go, że Ziemia jest okrągła. To jest jedyny sposób, który go do tego przekona. Ponieważ ludzi bardzo ciężko jest przekonać do czegoś tylko samym wyjaśnieniem. Muszą sami tego doświadczyć, żeby zmienić zdanie.